Hej, witajcie, z tej strony Tomson, a w tym materiale pokażę Wam, jak pobrać oprogramowanie, to też sterowniki do płyty Gigabyte B pięćset pięćdziesiąt Aorus Elite. Wchodzimy sobie w naszą przeglądarkę internetową. W pole wyszukiwania musimy wpisać nazwę naszej płyty głównej, w tym wypadku to jest Gigabyte B pięćset pięćdziesiąt Aorus Elite. Link do strony będziecie mieć oczywiście w opisie materiału. Zostaw subskrypcję, łapkę w górę i oglądaj do samego końca. Wchodzicie sobie w link, który macie w opisie i gdy już wejdziecie na stronę, ukaże Wam się takie oto okienko. Przechodzicie do zakładki wsparcie i tutaj macie coś takiego jak sterowniki O S, czyli sterowniki i wersję systemową musicie sobie wybrać, którą macie na swoim komputerze. Jeśli macie Windows jedenaście, wybieracie Windows jedenaście, jeśli Windows dziesięć, wybieracie Windowsa dziesięć. I macie tutaj dostęp do wszystkich sterowników do waszej płyty głównej. Do chipsetu sterownik od karty dźwiękowej, sterownik do karty sieciowej, sterownik do kontrolera, dysków oraz wersję BIOS, którą możecie sobie pobrać i zaktualizować wasz BIOS do najnowszej wersji, jaką macie na waszej płycie głównej. I również jest taka zakładka jak funkcja i tutaj pobieracie sobie oprogramowanie do waszej płyty. To też inaczej jakieś programy, które są dostarczane do waszej płyty, które wspierają waszą płytę i umożliwiają na przykład włączenie fastboota, czyli zaktualizowanie BIOSu za pomocą tego oto oprogramowania bez wchodzenia do BIOSu, włączenie Game Boosta i wiele, wiele innych. Z tego materiału by to było na tyle. Jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i do następnego. Hej, cześć i czołem.